W zadaniu dwunastym mamy podaną reakcję odwracalną C O dwa z wodorem, mamy podaną entalpię tej reakcji oraz jej stałą równowagi. I w zadaniu dwanaście jeden mamy prawda fałsz. Zwiększenie ciśnienia w warunkach izotermicznych w opisanym układzie będącym w stanie równowagi będzie skutkowało wzrostem wydajności reakcji otrzymywania tlenku węgla dwa i pary wodnej. Przy zmianach ciśnienia porównujemy liczbę moli gazów po obu stronach równania reakcji. No i jak spojrzymy na równanie reakcji, to zarówno po lewej stronie, jak i po prawej stronie mamy dwa mole gazów. W takim przypadku ciśnienie nie ma wpływu na położenie stanu równowagi i nie zwiększy ani nie zmniejszy wydajności, więc zdanie to jest fałszywe. Zdanie drugie. Obniżenie temperatury w warunkach izobarycznych w opisanym układzie będącym w stanie równowagi będzie skutkowało zmniejszeniem wartości stałej równowagi reakcji otrzymywania tlenku węgla dwa i pary wodnej. I tu niektórzy mogliby powiedzieć, że jest to fałsz, ponieważ stała musi być stała, ale w przypadku stałej równowagi tak nie jest. Jest to stała zależna od temperatury i może ona zmieniać swą wartość. Przy wpływie temperatury na równowagę patrzymy na efekt energetyczny reakcji. W naszym przypadku entalpia jest dodatnia i oznacza to, że reakcja jest endoenergetyczna. Czyli możemy tutaj traktować ciepło jako substrat tej reakcji. Obniżając temperaturę, zabieramy ciepło, czyli tak jakbyśmy zabierali substrat reakcji. A skoro zabieramy substrat, to zgodnie z regułą przekory równowaga przesunie się w lewą stronę. I teraz jaki to ma wpływ na stałą równowagi? Popatrzmy na wyrażenie na stałą równowagi. Jeśli równowaga będzie się przesuwała w lewą stronę, to stężenie C O dwa będzie rosło i stężenie wodoru będzie rosło, natomiast stężenie C O i stężenie wody będzie malało. Czyli będziemy dzielili coraz mniejszą liczbę przez coraz większą liczbę. Czyli stała jako całość nam zmaleje. A więc zdanie to jest prawdziwe. Teraz zadanie obliczeniowe. W reaktorze o pojemności jednego decymetra sześciennego zmieszano tlenek węgla cztery i wodór i sumaryczna liczba moli tych reagentów była równa dziesięć. Musimy obliczyć początkową liczbę moli C O dwa i wodoru w mieszaninie, jeśli wiadomo, że do momentu ustalenia się stanu równowagi przereagowało sześćdziesiąt procent wodoru.
W takich zadaniach, gdzie mamy ustalanie się stanu równowagi i korzystamy z, ze zmian stężeń, najlepiej jest zrobić tabelkę, żeby było wiadomo, co jest czym. Oznaczmy sobie teraz coś niewiadomą x i ja oznaczę tutaj liczbę moli wodoru. Niech to będzie x moli. W takim razie liczba moli C O dwa musi wynosić dziesięć minus x. Przeliczmy to sobie na stężenia, biorąc pod uwagę, że mamy jeden decymetr sześcienny, to stężenie wodoru będzie wynosiło x moli na decymetr sześcienny, a stężenie C O dwa dziesięć minus x mola na decymetr sześcienny. Możemy następnie uzupełnić tabelkę naszymi wartościami. Czyli tak, stężenie początkowe C O dwa dziesięć minus x, stężenie początkowe wodoru x. Na początku nie było ani C O, ani wody, więc wpisujemy zero. I teraz przechodzimy do tego, że przereagowało sześćdziesiąt procent wodoru. Czyli w stanie równowagi pozostało czterdzieści procent początkowej ilości wodoru. Czyli mamy tutaj zmianę minus zero przecinek sześć x. Możemy teraz dopisać zmiany stężeń pozostałych substancji. Patrzymy na równanie reakcji. Tutaj wszędzie mamy współczynniki jeden, czyli C O dwa reaguje z wodorem jeden do jednego, czyli będzie taka sama zmiana C O dwa co wodoru. Natomiast z jednego mola wodoru powstaje jeden mol wody i jeden mol C O, dlatego tutaj też będzie zero przecinek sześć, tylko na plusie. Możemy teraz policzyć, jakie będą zatem stężenia w stanie równowagi. Dla C O dwa to będzie dziesięć minus jeden przecinek sześć, dla C O będzie to zero przecinek sześć x, a dla H dwa O będzie to również zero przecinek sześć x. Zapisujemy wyrażenie na stałą równowagi, podstawiamy stężenia równowagowe i rozwiązujemy równanie kwadratowe. Otrzymujemy dwa rozwiązania. Oczywiście x jeden równe zero możemy od razu zapisać tutaj brak sensu fizycznego, ponieważ jakieś, jakąś liczbę moli wodoru musimy mieć, nie może to być zero. A więc nasze rozwiązanie to cztery mole wodoru w tej początkowej mieszaninie. A zatem liczba moli C O dwa to dziesięć minus cztery, czyli sześć moli. I mamy rozwiązane zadanie. Do zobaczenia w następnym zadaniu.